Rankedy trzy zero, nowa ranga, więcej operatorów. Cześć, tu Łukasz, a w tym materiale przedstawię wam wszystko, co wiemy o najbliższych dwóch latach w Rainbow Six Siege. Ale zanim to, zasubskrybuj moje dwa kanały na YouTubie, zaobserwuj mnie na TikToku i na Twitterze, żeby nie przegapić nowości w świecie Rainbowa. Od roku jedenastego każdy sezon będzie zawierał cztery aktualizacje. W pierwszym tygodniu będą dodawane sezonowe nowości wraz z aktualizacją mapy oraz rotacją map w trybie rankingowym. W czwartym tygodniu będą kolejne zmiany w balansie gry oraz event. W siódmym tygodniu będzie większy balans operatorów, kolejna rotacja map rankingowych oraz dostępny będzie tryb Dywizja Legend, o której wspomnę więcej w sezonie drugim. W dziesiątym tygodniu kolejne zmiany w balansie oraz event. Z rzeczy, których dalej nie wiemy, to kiedy rynek Siege zostanie ponownie otwarty. Pierwszy sezon roku jedenastego to operacja Silent Hunt, a w nim będzie Solid Snake z gry Metal Gear Solid, ale o Snake'u i najbliższym sezonie dowiecie się z przyszłych odcinków, dlatego obserwujcie kanał. Sezon drugi roku jedenastego przyniesie nam rework Dokkaebi. Dokkaebi będzie mogła jedynie dzwonić do jednego operatora, co użycie gadżetu. Na grafice przedstawionej podczas prezentacji widać zawartość tabletu i poza tym, że Dokkaebi może atakować Janę, co nie ma sensu, to widać trzy przyciski. Jeden od hakowania, drugi od kamer, a trzeci jest od tajemniczej eliminacji zwanej Jego. Czy to oznacza, że Dokkaebi będzie zadawała obrażenia, wybuchając telefon? Dodatkowo Dokkaebi oraz inni operatorzy otrzymają nową broń, karabin szturmowy. Będzie ona dostępna w dniu premiery dla każdego i nie będzie ona schowana za przepustką bitewną. Rankedy trzy zero to powrót do pierwotnego systemu rankingowego. Poza wizualnym odświeżeniem wyglądu rang, nowy system rankingowy pozbywa się kontrowersyjnego ukrytego M M R i od drugiego sezonu powracają mecze kwalifikacyjne. Po rozegraniu dziesięciu meczy gracz otrzyma swoją rangę, która jest jego M M R. Koniec ukrytego rankingu. Najwyższa ranga Champion będzie miała pięć dywizji. Dodatkowo wraca restrykcja rang i przykładowo ranga Emerald będzie mogła grać maksymalnie z diamentami i championami oraz platynami i goldami. Minimalnie. Do gry trafia nowa mapa, prosto z Rainbow Six Vegas, Casino Calypso. Wygląda ciekawie, ale wiadomo, że gracze będą narzekać. Mapa będzie dostępna na premierę w trybie rankingowym. W drugim sezonie gracze na konsoli będą mogli grać na klawiaturze i myszce, lecz będą oni przenoszeni do gier z graczami P C. Ci, którzy będą chcieli obejść system i grać na klawiaturze i myszce z graczami z konsoli, będą banowani. Trzy mapy dostaną modernizację, dodające gaśnice czy rury z gazem. Obstawiam kanał, Outback i Szmaragdowe Równiny. W sezonie drugim powrócą dwa eventy. Zakładka esportowa dostanie kolejną zmianę. Tym razem będzie można zobaczyć zawodników danej drużyny, kim grają i jakie mają statystyki. Od tego sezonu do gry trafi możliwość wypróbowania operatorów, gdzie wybrani operatorzy będą dostępni do testu na kilka meczy, zanim się ich kupi. Pula operatorów do wypróbowania będzie się zmieniać. W sezonie trzecim dostaniemy nowego obrońcę. Według teasera animowanego będzie on miał gadżet kontrujący tarczę. Będzie to broń z pociskiem, prawdopodobnie wypychającym tarczowników. Takie połączenie Rajab Nomad z dashem Oryxa. Nazwa tymczasowa operatora to Fajerwerki. W połowie sezonu będzie nowy tryb tylko dla pojedynczych graczy, Dywizja Legend. Żeby móc zagrać w ten tryb, trzeba wbić rangę Champion, a możliwość wejścia w Dywizję Legendy będzie dostępna w połowie sezonu. Dodatkowo będzie ranking z najlepszymi graczami w tej randze. Dla top sto graczy przewidziana jest nagroda, w tym przypadku zawieszka pokazująca twój finalny ranking w tej dywizji. Dywizja Legendy będzie bardziej monitorowana pod względem oszustw i innych nieczystych zagrań. W trzecim sezonie dostaniemy platformę ShieldGuard, która będzie działać podobnie jak Vanguard z Valoranta, czyli to taki anti-cheat, który wymaga Secure Boota, aby na komputerze były tylko zaufane oprogramowania. Początkowo platforma ShieldGuard będzie tylko wymagana do trybu Dywizja Legend. Poza zmodernizowaniem kolejnych trzech map, które dodadzą gaśnice i rury, willa dostanie małe zmiany. Piwnica w willi będzie miała swój bombsite, a zewnętrzny garaż będzie miał ścianę do wzmocnienia. Na czerwonym korytarzu pojawi się właz. Po półrocznej przerwie wróci tryb trzy na trzy, który będzie szybszym trybem sprawdzającym zdolności gracza. Do Rainbowa trafi maestria operatora. Polegać ona będzie na zadaniach, które będzie trzeba wykonać, aby progresować maestrię. Wraz z progresem maestrii gracz będzie otrzymywał dostęp do tajemnych plików, tytułów gracza czy ramek karty. Każdy z czterech tierów maestrii będzie miał inne zadania, a w nagrodę będzie dawał gwiazdkę do progresu maestrii. Oczywiście postęp maestrii będzie możliwy poprzez zwykłe granie. Jednym z dwóch eventów w tym sezonie będzie wyścig dronów. W sezonie czwartym roku jedenastego do gry trafi Social Hub. Będzie to nic innego jak lista znajomych i ostatnio trafionych graczy w środku gry, bez konieczności wchodzenia w nakładkę Ubisoft Connect. Przyjmowanie i zapraszanie graczy do gry również będzie odbywać się w samej grze, bez konieczności włączania nakładki. Dodatkowo dostępne będą kody drużynowe, dzięki którym będzie można zaprosić graczy do drużyny, nie musząc mieć osoby w znajomych. Nowy testowy tryb w sezonie czwartym bierze na celownik wzmocnienia ścian i w tym trybie będzie można wzmocnić ściany do połowy. W sezonie czwartym do trybu rankingowego wróci zakładnik. Dla mnie jest to totalnie niepotrzebne i niech zakładnik zostanie na szybkich, gdzie jego miejsce. W tym sezonie wraca wydarzenie Grand Larceny, czyli tryb, w którym trzeba było kraść sejfy z gotówką, a podłoga była w pełni zniszczalna. Nowy gadżet boczny został zaprezentowany i jest to dron. Z tego co rozumiem, ma taką tarczę jak Blackbird i pewnie będzie wymagać więcej pocisków, żeby go zniszczyć. Sezon czwarty będzie ostatnim sezonem, w którym głównym daniem będzie remaster operatora. Obecnie nie wiemy kogo. Dodatkowo klasycznie będzie nowa broń. Tak samo jak trzy mapy zostaną zmodernizowane i dostaną gaśnice i rury. W roku dwunastym jest powrót czterech operatorów wydawanych rocznie, jednego na sezon. I to na tyle. Czy to dobre zmiany? Zobaczymy w praktyce. Tyle ode mnie.
Waiting, huh?
Never hurts to take things slow.
Uh, soldiers like us never get the chance. There's always one more fight.